Dzień dobry, witajcie na dworze. Słuchajcie, zaczynamy pierwsze prace, drugie właściwie, bo pierwsze już były w styczniu, co prawda to były takie ściemniane trochę. Natomiast dzisiaj zaczynamy pierwsze prace i dzisiaj, słuchajcie, będę cięła jabłoń. Jak pamiętacie, z zeszłego roku już raz cięliśmy ją, dwa razy właściwie. Teraz będę cięła ją po raz trzeci i stwierdziłam, że jednak trzeba zrobić to trochę mocniej. Natomiast dzisiaj będę robiła to sama. Więc mam nadzieję, że nie zginę, ponieważ piła, którą będę używała, jest ciężka. W zeszłym roku to jest ta sama piła, którą mieliśmy w zeszłym roku, pożyczoną od naszych przyjaciół, od Kuby i Natalii. Pozdrawiam Was mocno. Niestety dzisiaj muszę robić to sama i mam nadzieję, że mi się to uda, słuchajcie, bo jabłonka jest wysoka. Z drabiny mogę zlecieć. Piła może mnie przeważyć i może się wydarzyć wiele innych rzeczy. Natomiast jest zimno, więc muszę założyć czapkę. Myślałam, że tego uniknę, ale niestety idę po piłę i słuchajcie, zabieram się za cięcie tego drzewa. Słuchajcie, piłę mam, nigdy w życiu nie używałam. W zeszłym roku cięli tą piłą kto? Krzysiu i Kuba, nasz kochany. Natomiast dzisiaj będę robiła to ja i mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy. Dodatkowo oczywiście, o Jezus Maria, jest tak ciężka. Dodatkowo mam jeszcze taki sprzęt, którym mogę też sobie ciąć, ale wydaje mi się, że użyję tego głównie. No i co? Tak na szybko może Wam powiem, co ja tutaj zamierzam ciąć dokładnie. Otóż postanowiłam, że zetnę ją od góry, ponieważ ona jest bardzo wysoka i ta jabłoń po prostu no nie ma sensu, żeby była taka wysoka, bo to nic nie daje. Nie jesteśmy w stanie zbierać tych jabłek z góry i no i bez sensu. Dosyć mocno tutaj nam zacienia, więc myślę, że to też trochę nam tutaj pomoże, jeżeli chodzi o sam ogród warzywny. Natomiast jabłoni absolutnie nie będziemy wycinać, będziemy ją pielęgnować, ponieważ wiecie, to była zdziczała jabłoń i zobaczymy, czy uda nam się ją doprowadzić do tego, żeby można było zbierać z niej jabłka, o ile będą smaczne. W zeszłym roku już jadłam, były takie średnie, ale jak dostałam od Was sugestię, mogę wykorzystywać je na przykład na ocet jabłkowy, więc jest to całkiem niezły pomysł. No dobra, słuchajcie, najpierw zabiorę się za tą największą gałąź, która jest ogromna i mam nadzieję, że ta piła w ogóle ją utnie i że jej nie zniszczę, bo to nie nasza. Także... <laughs> Tego nie przewidziałam. <laughs> Słuchajcie, tak wieje, że wszystko leciało na mnie. Więc te... Natomiast udało się uciąć tą największą gałąź. Muszę ją teraz jakoś ściągnąć. Był moment wielkiego lęku, ponieważ myślałam, że spadnie na mnie. Na szczęście nie spadła. Dobra, mam pełno trocin w oczach. To jest kawał gałęzi, słuchajcie. No dobra, nie wiem, czy widzicie różnicę, ale tutaj powycinałam też sporą część gałęzi, ponieważ to jest drzewo, które nam się złamało. Tam jest miejsce złamania. I generalnie ten duży pień ja bym chętnie zostawiła, bo tam był taki plan, żeby zrobić taki zagajnik, ale to było w zeszłym roku trochę wyżej. Niestety przez to, że to się złamało, wszystko się obniżyło. Natomiast no muszę pomyśleć jeszcze. Teraz słuchajcie, co do samej jabłoni, to obcięłam ten najdłuższy tutaj gałęzior i teraz zabieram się za te gałęzie, które tak jakby wrastają się w środek. I jedna z nich to jest ta, ona tak śmiesznie rośnie, a później będę się zabierała za te mniejsze.
Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wszystko tu wyczyściłam. Stwierdziłam, że to jest chyba niestety rzecz, którą muszę zrobić, ponieważ to drzewo i tak jest złamane i ono prędzej czy później tak zacznie nam się tutaj, wiecie, całkiem rozwalać. Włosy mi się zaplątały jakoś tu. Słuchajcie, jestem cała mokra w ogóle, spociłam się jak świniaczek. Tak, co do jabłonki. Obcięłam bardzo dużą część tej jabłoni. Z tego, co szukałam, informacji jakieś tam próbowałam znaleźć na temat cięcia takich starych jabłoni, to w ogóle bardzo dużo ogrodników czy też sadowników tłumaczy, że w ogóle powinnam to całe urżnąć, ale ja nie mam serduszka, słuchajcie, i postanowiłam, że tutaj ta gałąź to tak wystaje. Ja ją chyba tak zostawię, dlatego że tutaj wiosną przylatuje mnóstwo pszczół, mnóstwo po prostu do tego konkretnego drzewa. Ja już i tak sporą część obcięłam i bardzo bym nie chciała, żeby te pszczoły po prostu nie miały tego tutaj, co mogą sobie podjadać, więc stwierdziłam, że kolejną część obetnę, jak reszta się już trochę rozrośnie. Pewnie nie powinnam tak robić, ale wiecie, ja bardziej wolę, żeby pszczoły się tutaj najadły tym niż my. My będziemy my będziemy mieli jeszcze jabłonki tam, więc mamy posadzone dwie dodatkowe, więc to nie jest jedyna jabłoń, która tutaj jest, natomiast tamte są jeszcze małe. Także postanowiłam, że tutaj to zostawię. Tamten tył, no cóż, to wszystko będziemy jeszcze czyścić, bo jak widzicie, tam wszystko jest teraz zmasakrowane przez to drzewo, które się złamało. I to nie jest jakieś drzewo, które coś tutaj daje, bo to jest jakiś taki chwaścior. On nie ma żadnych za bardzo ani kwiatów, ani za bardzo nasion żadnych orzechów, nic z tych rzeczy. Natomiast tam z tyłu jest mnóstwo leszczyn, więc to myślę, że tak naprawdę tutaj, co? Fajnie, że rośnie. Poza tym pamiętajcie, że tam są wsadzone 3 głogi i to nie jest wszystko oczywiście. Tutaj jest posadzone mnóstwo krzewów i drzew. Jest tutaj śniegowiec, jest tutaj magnolia, jest tutaj hibiskus, co to jest? Krzewinka, krzewuszka chyba, tak? Krzewuszka. Więc to wszystko jak urośnie, to naprawdę zapylacze będą miały co jeść. Natomiast nad tą jabłonią musimy naprawdę się jakoś tak zastanowić, co zrobić, żeby ona rzeczywiście fajnie nam tutaj rosła, bo jak na razie to ona po prostu daje rzeczywiście zapylaczom na wiosnę jakieś tam pyłki, natomiast później w zeszłym roku było mnóstwo jabłek. Pierwszy raz odkąd mamy tą działkę po tym cięciu rzeczywiście ona zaczęła owocować, więc to jest mega fajne. Natomiast no, te owoce są na razie jeszcze takie, wiecie, średnio. Ona jeszcze trochę choruje, więc no, będziemy próbowali zrobić wszystko, co się da, żeby tą jabłoń jakoś odratować. I oczywiście w planach dalej mamy sadzenie mnóstwo kolejnych drzew.
Więc należymy do tych ludzi, którzy lubią mieć drzewa. Drzewa są spoko. Tylko niektóre po prostu podcinamy od dołu, żeby one aż tak tutaj nam nie zacieniały, bo tutaj przez ten lasek brzozowy i sosnowy, tu, o proszę bardzo, przez to, to my mamy i tak bardzo dużo cienia na działce, więc fajnie by było, gdyby było tu więcej słońca. No bo wiecie, słońce to życie, słuchajcie. Słońce to życie i ze słońca korzystają wszystkie istoty. No. Dobra, kończę na dzisiaj. To taka krótka aktualizacja na temat jabłoni. Tak jak mówiłam, na razie zostawiam ją tak, jak jest. Wszystkie te gałęzie, które rosły do środka, wycięłam, natomiast te, które rosną na zewnątrz, ja wiem, że powinnam te małe jeszcze poobcinać, ale tak jak mówię, zrobię to w przyszłym roku. Mi się nie spieszy, więc ja z tą jabłonią tak sobie na spokojnie tutaj działam. I mam nadzieję, że będzie git. Nie zabiłam się, to jest sukces i jeszcze w ogóle nauczyłam się sama, jak naciąga się łańcuch w takiej pile. Także dobra, kochani, lecę do pracy, bo już późno. Jestem wykończona, będę miała takie zakwasy jutro, że po prostu ręce mi, znaczy właściwie już mam, a jutro będę miała opóźnioną bolesność mięśni. Tak profesjonalnie mam powiedzieć, czy też mięśniową, zwał jak zwał. No i tyle, słuchajcie, lecę do pracy. Wam życzę, kochani, miłego dnia i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was wszystkich, pa! Słuchajcie, zapomniałam Wam dodać jeszcze na koniec. Zobaczcie, ile zostało mi teraz do rąbania. To wszystko przerobię sobie, słuchajcie, najpierw na ścieżkę, a potem na piękną ściółeczkę ze zrąbków. A te większe kawałki zostawimy, żeby sobie wyschły i będziemy mogli palić nimi w kominku, ponieważ to są drzewa liściaste, więc z tego co wiem, to chyba możemy, nie? Czy nie? Jeszcze się musimy dowiedzieć, czy my możemy palić w ogóle w tym kominku. Jeszcze go nie mamy. No, także idę Wam pokazać i zobaczyć, ile tam tego jest.